Cześć, z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Exanima. Poprzedni materiał był nieco krótszy, bo pokazywałem wam arenę na nowicjuszu. Tam praktycznie w 10 minut jesteśmy w stanie ją zrobić, ale gorzej z ekspertem, moi drodzy, dlatego teraz chciałbym pokazać wam eksperta. Ja po tamtej grze oczywiście nie wyłączałem gry, bo jak ją wyłączę, to stracę cały ten ekwipunek i musiałbym nowicjusza przechodzić od nowa. Dlatego rozpocznijmy sobie z tym oto ekwipunkiem. Tutaj, jak widzicie, na ekspercie mamy troszeczkę inne rzeczy startowe, ale one są dużo słabsze od tych, które mam aktualnie na sobie. Chyba że spodenki mogę sobie podmienić, bo one mogą być troszkę lepsze, z tego co pamiętam. I mogę sobie chyba podmienić tą koszulę, bo ja mam taką zwykłą, a tamta jest taka fajniejsza. No i właściwie tyle, cała reszta jest zdecydowanie lepsza. A broń, jeżeli chodzi o broń, to ja wolę ten mieczyk, który zdobyłem w nowicjuszu dwuręczny, bo z dwuręcznych rzeczy mam tutaj tylko młot i taką halabardę do wyboru, a one są zdecydowanie dla mnie za ciężkie i za wolne. Także, moi drodzy, zaczynamy eksperta. To już jest troszeczkę wyższa szkoła jazdy. Tutaj może mi się przydarzyć zginąć. Chociaż mam nadzieję, że uda się stracić jak najmniej życia. Tutaj chodzi też nie tylko o to, że przeciwnicy są... Och, pięknie, w sam tył głowy. Nie dość, że przeciwnicy są mądrzejsi, to jeszcze są zwyczajnie po prostu lepiej ubrani. Pięknie, aż mu topór wyleciał. Są po prostu lepiej ubrani od tych ludzi z nowicjusza i ciężko ich zabić zwyczajnie. No tutaj nie ma się co zastanawiać. Tutaj widzę, że są rzeczy dużo lepsze niż moje. Na przykład widzicie, kolcze, majteczki, spodenki możemy nosić jednocześnie. Najpierw nakładamy zwykłe nachy, później taką kolczugę ze spodni. Tylko ja sobie jeszcze tu porównam 3,5, 3,5. A tu mamy 2,5, dobra, to jest gorsze. Buty nawet nie będę sprawdzał, bo mam nagolenniki połączone z butami, także one zawsze będą miały gdzieś tam lepsze statystyki. Och, pięknie, w samą szyję. Genialnie. Tutaj każdy przeciwnik ma tam swój system ataków, mniej więcej. Na przykład ta kobitka jest bardzo mocna, jak widzicie. Zwróćcie uwagę, ile już życia mi zabrała.
Pięknie. Wcześniej w samą głowę, a teraz jeszcze w szyję i już po niej. Ale zwróćcie uwagę, ile życia mi zabrała i ile wytrzymałości tej żółtej. Możemy rozpocząć podmiankę. Buty, z tego co pamiętam, miała gorsze. Tak, zdecydowanie. To chyba było lepsze. Dużo lepsze. Także ja sobie to od razu podmieniam. Porównajmy sobie jeszcze te rzeczy. Te rzeczy są takie same, ale te bardziej mi się podobają. Będą mi pasowały do klaty. Nóżki na pewno mam lepsze, bluzkę też, rękawiczki zapewne też. Tarczy nie używam. Można oczywiście z tych przeciwników jeszcze podnosić broń. Nie zapominajmy o tym, zwróćcie uwagę, wystarczy, że do niej podejdę i sobie przyciągnę tą broń tutaj do ekwipunku. Ale moi drodzy, ja nie korzystam z mieczy jednoręcznych, już się nauczyłem walczyć dwuręcznymi i niech tak też zostanie. Także bierzemy next fight. Tutaj troszeczkę życia powinno mi się zregenerować. Och, ten z tą halabardą. On, jak widzicie, jest bardzo powolny, przez co bardzo łatwo mniej więcej pomiędzy jego atakami wkleić gdzieś swój atak. Widzicie? Już widać, kiedy on robi wykrok. O, i po nim. Kiedy on robi wykrok, to wtedy my robimy atak. No ja mówię tutaj o mieczu dwuręcznym. Jednoręcznym by się nieco inaczej walczyło. On ma tutaj taką halabardę, ale zwróćcie uwagę na balans, moi drodzy. To właśnie dlatego te miecze dwuręczne są takie śmiercionośne, bo one są bardzo dobrze zbalansowane. Ja jestem w stanie idealnie określić tor lotu tego miecza, a jeżeli on by był tylko jakoś inaczej zbalansowany, to już byłby problem. No dobrze, moi drodzy, na pewno mamy tutaj lepsze nagolenniki niż te, które my nosimy. Dlatego je podmieniamy. Buty nie wiem, czy będą lepsze. No, na początku miałem takie fajne buciszki. Widzę, że niepotrzebnie wtedy je zamieniłem. Tutaj mamy gacioszki. Gacioszki mamy lepsze. Koszulkę mamy też zapewne lepszą. To co to jest? Aha, to jest takie coś. 3,5, 3,5, pół. 3,5, 3,5, pół. Dobra, to jest takie same, dlatego ja wolę chyba tą taką srebrną, ona bardziej mi się podoba niż ta ciemna. To też możemy mu pooddawać. No i mamy bardzo fajny hełmik, tylko zwróćcie uwagę, że to, co my mamy, to jest taki kaptur skórzany i na niego możemy sobie nałożyć hełm, także spoko. I jeszcze to sobie porównajmy. 3,5, tu mamy na slash odporność dużo wyższą, na crash, także ja wolę te. To nic, że mniej mi przykrywają, ale są bardziej odporne na uderzenia. No i możemy cisnąć dalej. Jak widzicie, nasza postać rośnie cały czas w siłę.
Okej, tutaj mamy gościa z kolejnym dwuręcznym mieczem. Akurat... Oj, prosto w głowę. O, tutaj się tak zakleszczyliśmy trochę tymi mieczami. Trzeba na to uważać, bo czasami... Och, kurczę. Piękny cios. Oj, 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 zwróćcie uwagę, jak mnie ulał. Ale jestem mu tutaj, nie jestem mu dłużny. Ajajaj. Pięknie. Jak widzicie, z niektórymi przeciwnikami trzeba... Och, kurczę, chyba się tutaj nie uda przeżyć. Strasznie dużo. Jeszcze jeden cios tak naprawdę. Ach, i zostałem pokonany. Ten przeciwnik ma bardzo, bardzo dobry miecz dwuręczny. Także ja bardzo chciałbym ten miecz mieć. I postaram się mu go zwyczajnie wyrwać. Także ja postaram się tutaj dojść ponownie. I widzimy się, jeszcze tylko wam pokażę, jak wejdziemy do areny ekspert. No i ten ekwipunek oczywiście jest zachowany, ale niestety arenę rozpoczynamy od nowa. Także widzimy się już za moment. Okej, udało mi się dojść do tego przeciwnika ponownie. Troszeczkę życia po drodze straciłem, ale nie aż tyle, żeby mi się nie udało go pokonać. Mam przynajmniej taką nadzieję. A jeżeli nie, to fajnie by było mu zabrać ten mieczyk. Bo trzeba mieć na uwadze, że ten miecz jest dużo lepszy niż ten, który my mamy. Och kurczę, ja nienawidzę tych ataków właśnie takich z nadgłowy. Ciężko jest ich uniknąć, szczególnie jeżeli się jest nastawionym na takie ataki z zamachu. Och kurczę, teraz on wykorzystał moją metodę. Pięknie, w głowę aż krew poleciała, także dużo życia mu nie zostało. I genialnie. On pada, a my zawijamy jego miecz. Zobaczmy. To jest ten stary miecz, a to jest ten nowy. Impact jest mniejszy, ale balance jest dużo lepszy, slash jest dużo lepszy i thrust jest lepszy, czyli moi drodzy, podmieniamy, wywalamy. No i nie wolno też zapominać o tym, żeby podkraść mu kilka elementów uzbrojenia. Najpierw patrzymy hełm. Hełm mamy lepszy. Teraz patrzymy na ramienniki. Na ramienniki 100% mamy teraz lepsze od niego. Zgadza się. Czyli je oddajemy. Rękawiczki. Rękawiczki prawdopodobnie są takie same. Zgadza się. Ale wolę te jaśniejsze.
Mamy jeszcze buty. Buty na pewno są gorsze od naszych nagolenników. No i mamy jeszcze taki napierśnik. On jest zdecydowanie lepszy niż ten, który mamy. Zwróćcie uwagę, jak upgrade'ujemy teraz postać. Takie majty czerwone, czy one są lepsze? O, a ja nie miałem wcześniej? A, prawdopodobnie zdjąłem i zapomniałem nałożyć. No w takim razie fajnie, uzupełniło się. Mamy jeszcze takie na przedramiona uzbrojenie, które jest lepsze od tego, które mamy. I możemy jeszcze koszulę sobie porównać. 4, 1,5, 2, 1, 2. 4, 1,5, 2, 1, 2. No, wolę czerwoną. Białą oddajemy i jesteśmy gotowi na kolejną rundę. Kolejna runda jest z takim gościem. O, ale w głowę prosto dostał, na pewno to odczuł. To jest taki gość z taką maczugą, maczuga, z taką buławą jakby. Ta buława jest bardzo, bardzo mocna przeciwko właśnie zbroi. Jeszcze on ma tu bardzo mocną tarczę, ciężko się przez nią przebić. Pięknie, dostał prosto w głowę. Właśnie on jest już naprawdę bardzo, bardzo myślący. To już nie jest prosta walka. Tutaj trzeba praktycznie setne sekundy się liczą, jeżeli chodzi o wyprowadzanie ataków. Ja muszę dosłownie pół sekundy przed nim wyprowadzić atak w momencie, kiedy on bierze zamach. Inaczej nie jestem w stanie w ogóle w niego pocelować. I w takim zwarciu też nie ma co z nim walczyć, bo on ma tą tarczę dobrą. I on ma jeszcze na sobie taki kołnierz, który zaraz wam pokażę, jak uda mi się go... O, pięknie, w plerki. Zabity. Elegancko. Ta maczuga jego jest dobra, ale ja, tak jak mówię, ja się nie odnajduję w jednoręcznych broniach. Bardzo fajną ma tą tarczę, ale też z tarczy nie korzystam. Na pewno hełm ma lepszy. Chociaż 4, 3, 3,5, 4, nie, my mamy lepszy. Proszę bardzo. Właśnie to jest ten kołnierz, który wam pokażę. Zobaczcie. O, i teraz... O, elegancko. On tutaj nas osłania nam szyję przed atakami takimi z góry, którymi ja właśnie staram się przeciwników pocelować. Genialna sprawa. Majty mamy lepsze, tunikę mamy lepszą, buty też mamy lepsze, przepraszam.
No i tyle właściwie. Najbardziej zależało mi na tym jego kołnierzu. To przez ten kołnierz on jest taki ciężki do pokonania, bo pomimo tych takich zamachów siermiężnych i trafienia go, to i tak nie jesteśmy w stanie go gdzieś tam zabić. Lecimy na następnego przeciwnika. O, ten jest już uzbrany w taką zbroję piękną. Och kurczę, i ma taki gigantyczny młot. Jak tylko nas tym młotem trafi, to on nas praktycznie zmieci chyba z tej areny. Dlatego ja muszę wykonywać te ataki, wykorzystać to, że jego młot jest bardzo powolny. Jak już wykona nim atak, to jest praktycznie cały odsłonięty. Och, ale jak już trafi, to już nie ma co zbierać tak naprawdę. Oj! Nie chciałbym na nim zginąć. Aj! Odsłoniłem się za bardzo. Zwróćcie uwagę, on ma już bardzo fajną zbroję płytową, którą ja bym chciał mu ukraść. No i zobaczymy, może się to uda. Także ja jeszcze tylko wam oczywiście pokazuję, że ten ekwipunek, który zdobyłem do tej pory, cały czas mam do dyspozycji. Z tą różnicą, że mam go do dyspozycji tylko i w momencie tej włączonej gry. Jeżeli tylko wyłączę grę na chwilę chociażby, to ten ekwipunek tracę i muszę zaczynać od nowa. Zapisuje mi się jedynie to, że przeszedłem nowicjusza i mogę od razu rozpocząć od eksperta. No ale wtedy nie będę miał wszystkich tych fajnych zbroi z nowicjusza, także warto sobie tego nowicjusza wcześniej przejść. Okej, udało mi się dojść do tego gościa z młotem ponownie, co prawda za drugim razem niestety, ale za to mam całe życie. Także teraz, moi drodzy, sprawdzimy się z nim. Pięknie. Och kurczę, wyprzedził mnie. Tym razem nie. On jest naprawdę niebezpieczny, szczególnie te jego takie zamachy z nadgłowy. Warto jest poczekać na jego, o Jezu, atak. No on jest naprawdę ciężki do pokonania ze względu na tą jego zbroję. Jest łatwy do trafienia, bo on, żeby się zamachnąć, musi naprawdę sporo się namęczyć. Pięknie. Ale właśnie ile bym tych ataków nie wyprowadził takich porządnych, to on przyjmuje sobie to wszystko na tą swoją zbroję i wystarczy, że weźmie trzy porządne zamachy tym swoim młociszem i mnie równa praktycznie z tą areną.
Pięknie. Elegancko. Pokażę wam ten młot. On jest całkiem niezły, tylko że właśnie ma strasznie, strasznie dużą tutaj tą wagę, ale zwróćcie uwagę, jaki jest impact. Jak on już pierdyknie, to pół życia zabiera co najmniej. Ale za to, moi drodzy, patrzcie na tą zbroję. Tutaj oczywiście bez zastanowienia nakładam wszystko po kolei, bo jestem w 100% przekonany, że to jest lepsze niż to, co ja mam na sobie. No i teraz wyglądamy już jak taki prawdziwy rycerz z czasów średniowiecza, gdzie tam się kojarzy się ich z książek albo z gier właśnie. Tylko że żeby wyglądać jak ten rycerz, musimy sobie na to zapracować. 4, 1,5, 2, 1. 4, 1,5, 2, 1, dobra. Zobaczmy jeszcze te majciochy. 4,5, 1,5, 2,5. 4, 1,5, 2,5. Dobra, to jest to samo. No, właściwie obojętne, jaki to będzie kolor. No i teraz elegancko jesteśmy już ubrani. Teraz to całe żółte i czerwone mi się fajnie zregeneruje na następną walkę. Następna walka będzie z taką... Właśnie, to jest taka kobita. Jak słyszycie pewnie po okrzykach. Z taką halabardą wielką. Och! Ja to prawda teraz już też jestem bardzo ładnie ubrany. I nie straszna mi jest ta jej halabarda. Pięknie, pod żeberka. Ach! Super. Oj! Zwróćcie uwagę, dwa tak naprawdę celne ataki. I mi zabrała 2/3 życia. Super. I pod żeber... Nie. I jak widzicie... Ledwo uniknąłem. Pięknie. Ach! Zwróćcie uwagę, pół sekundy, pół sekundy. I ona, moi drodzy, ona ma już naprawdę genialną, potężną zbroję. Jak widzicie, bardzo dużo razy ją trafiłem całkiem celnie. No ale niestety nie udało się jej pokonać. Spróbujemy teraz do niej dojść i spróbujemy ją pokonać i zobaczycie, jak wygląda ostatni przeciwnik na ekspercie, którego do tej pory nie udało mi się ani razu pokonać, a miałem naprawdę sporo podejść. Także, moi drodzy, widzimy się już za chwileczkę. Udało mi się dojść do tej kobiety z halabardą za pierwszym podejściem, co mnie bardzo cieszy. I teraz, moi drodzy, jak najwięcej czystych ciosów, ale oczywiście z mojej strony.
O! W samo tutaj, nie wiem jak to nazwać. Pod żebrami, no. W sam boczek. Pięknie. Och, kurczę, ale się wystawiłem. Jak widzicie, z każdą jedną walką to ci przeciwnicy naprawdę są już potężni. Nie dość, że w uzbrojenie, och, to jeszcze ich AI jest tak mega rozwinięte, że oni tak naprawdę śledzą nasze ruchy i dobierają swoje ataki już nie tak jakby z automatu, tylko zwyczajnie pod nasze ataki. Także prosto w głowę. Jak widzicie, moi drodzy, to nie jest takie proste. To jest przedostatni przeciwnik i on będzie mega, mega wymagający. Prawda, ta halabarda nie jest jakaś szybka, ona jest bardzo powolna, ale bardzo śmiercionośna. Jak już trafi, to najgorsze są te ataki w głowę, bo tutaj tak naprawdę ciężko jest ich uniknąć. No ale zobaczymy, co da się zrobić. Chociażby chciałbym wam zwyczajnie pokazać tego ostatniego gościa, bo on jest naprawdę epicki i sam widok jego już jest <laughs> przerażający, także do zobaczenia już za chwilę. Okej, moi drodzy, troszeczkę zajęło mi dojście do tej kobitki z halabardą. Musiałem tutaj no 3-4 razy podchodzić, jakoś nie miałem szczęścia, ale w końcu udało mi się do niej dotrzeć. Teraz tutaj dołożę wszelkich starań, żeby ją pokonać. Łatwo nie będzie, bo ona jest naprawdę bardzo wymagająca. Ogólnie nie ma problemu, jeżeli chodzi o walkę z nią. Tylko że ona jest strasznie wytrzymała. To jest jej największy atut, moi drodzy. Ta wytrzymałość nieszczęsna. Do tej pory, jak musiałem się z kimś mierzyć, to wszystkie te ciosy, które ona otrzymuje, to praktycznie trzech przeciwników, myślę, żeby bez problemu powaliły.
Muszę... O właśnie, cholera. Cały czas jej się wystawiam na te zamachy. Muszę chyba tutaj zmienić nieco taktykę. Mam nadzieję, że uda mi się do niej dotrzeć ponownie. Ewentualnie może już po prostu wam pokażę, jak ją pokonam. Bo tak naprawdę walka z nią, jak widzicie, jest dosyć skomplikowana, wymagająca i nie chcę, żeby ten odcinek przez to trwał 50 minut, także mam nadzieję, że się uda w końcu. W porządku, moi drodzy, nie wiem ile jeszcze podejść sobie zaplanować, bo dojście do tej kobitki z halabardą jest jednak strasznie trudne i strasznie czasochłonne. Myślę, że już z godzinę przynajmniej próbuję ją przejść, także nie wiem ile razy będę tutaj jeszcze próbował. No ale postaram się ją zabić, żeby pokazać wam ostatniego przeciwnika na arenie. Ja tutaj może... O matko, plecy całe wystawiłem. Teraz, o Jezu. Widzicie, ona jest strasznie trudna do pokonania. Najgorsze jest właśnie to dojście do niej. Szkoda, że nie zapisuję. W sensie, że nie możemy zaczynać areny od ostatniego przeciwnika. Kurde, ale mam mało życia. A i ten atak z góry znowu. No nic, moi drodzy, ja niestety jeszcze spróbuję jeden raz dojść do tej kobitki i z nią zawalczyć. Mam nadzieję, że mi się uda i że będę w stanie pokazać wam tego ostatniego gościa. Byłoby naprawdę fajnie, także no sami widzicie, że arena do pewnego momentu jest ok, aż przychodzi taki moment, gdzie no zwyczajnie nie jesteśmy w stanie swoich umiejętności tutaj na wyższy level wbić. Trzeba po prostu potrenować. Także moi drodzy, jeszcze jedna próba przede mną, mam nadzieję, że się uda.
Udało się, moi drodzy. Panienka z halabardą pokonana, ale ledwo, moi drodzy. Kiedy powiedziałem, że to ostatnie podejście, tak się okazało, że udało się ją zabić. Jak widzicie, halabarda ma naprawdę genialny impact. Balans jest słaby, slash też gorszy i thrust też gorszy, ale waga i impact robią swoje. Ja nie jestem nauczony walczyć halabardą, także lepiej czuję się ze swoim mieczem. No ale moi drodzy, zwróćcie uwagę na tą zbroję. Ja tutaj bez zastanowienia wszyściutko podmieniam. Jeżeli mielibyście jakiekolwiek wątpliwości ku temu, czy to są rzeczy lepsze, to porównajmy sobie chociażby armory, tak? Tutaj mamy pół, tutaj mamy pół, tutaj mamy pół mniej, tutaj mamy pół mniej, w tym oczywiście, tak? Czyli ta jest dużo, dużo lepsza, którą właśnie nałożyłem po tej pani z halabardą. Przerzucimy jej te wszystkie nasze stare graty. No i teraz, moi drodzy, naprawdę jesteśmy bardzo, bardzo potężni. Mam full życie. No i zmierzmy się z ostatnim przeciwnikiem. Jeszcze ani razu nie udało mi się go pokonać, także mam nadzieję, że przynajmniej to będzie w miarę taka walka, której się nie powstydzę. Zadam mu oczywiście jak najwięcej, tylko będę w stanie obrażeń. Niestety on jest naprawdę bardzo, bardzo mądry. Bardzo, bardzo sprytny. A jego zbroja jest naprawdę jakaś mega, mega epicka. Podejrzewam, że po walce z nim, jakby się już skończył ekspert, to i tak nie będę w stanie tej zbroi nałożyć. Bo prawdopodobnie tak jak po nowicjuszu miałbym zblokowaną tutaj tą możliwość. Okej, jak na razie sporo naprawdę fajnych ciosów weszło.
Och kurczę, zwróćcie uwagę, jak on szybko się rusza w tej zbroi. Jeszcze ta jego broń to jest jakiś taki toporomłot. No cóż, moi drodzy, ja tego przeciwnika jeszcze nigdy nie pokonałem. Naprawdę bardzo dużo czasu poświęciłem na to, żeby tutaj dojść i wam go pokazać, ale nawet po muzyczce słychać, że jest to ostatni z przeciwników, także mam nadzieję, że ten odcinek z arenki na ekspercie wam się podobał. Z mojej strony to by było na tyle. Ja oczywiście tutaj mam dostęp do tej zbroi w tym momencie, ale tylko do czasu, jak nie wyłączę gry. Także jak wyłączę grę, to wrócę do poprzedniego stanu i znowu będę musiał tam dojść. Kiedyś jak ponownie zmierzę się z tym gościem i uda mi się go pokonać, to postaram wam to nagrać, żebyście wiedzieli mniej więcej, co się wydarzy po przejściu areny na ekspercie, bo ja sam jeszcze tego nie wiem. Może się odkrywa jeszcze jakiś dodatkowy poziom. No zobaczymy. W każdym bądź razie, moi drodzy, wielkie dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.